Dzień dobry Państwu, Łukasz Winciura, program z Bilans Powiatu i nasz wielce szanowny gość, pan starosta Roman Łucarz. Dzień dobry, panie starosto.
Witam pana. Witam serdecznie, witam państwa również, którzy oglądają.
Ja wiem, że pan jest z natury radosnym człowiekiem,
To jak widać.
nie, nie, niekompetentnym przy okazji.
Tak, bo jestem zdrowy, panie redaktorze, to cośmy przed chwilą rozmawiali. Najważniejsze zdrowie, naprawdę.
No tak, tak.
Człowiek jest zdrowy, to jest wesoły.
No to jak się czuje człowiek, który otrzymał dwa dotkliwe ciosy w ciągu kilku dni?
Nie szukam.
Najpierw przegrywa Termalica w ostatnich minutach, a potem PiS przegrywa wybory.
Znaczy się pierwszy przypadek, jeżeli chodzi o Termalikę, to rzeczywiście wielka niespodzianka in minus.
Niespodzianka!
<laughs> To mówię in minus.
Pan to ma poczucie humoru.
In minus. Nie spodziewałem się tego, bo mając mecz, mecz pod kontrolą ze Stalą Rzeszów, żeby przegrać go dosłownie na własne życzenie, bo Stal grała też y, słabo. Myśmy też nie grali za dobrze, ale mieliśmy przewagę w tym meczu.
No ale niech pan popatrzy miejsce w tabeli stali.
No właśnie, dlatego też byłem pewny, że te trzy punkty przypiszemy, już będziemy tuż za miejscem barażowym. No okazało się, że i dalej jesteśmy.
Jesteśmy, jest, jesteśmy przed barażowym, ale żeby nie spaść.
<clears throat> Jesteśmy, tak, jesteśmy już bliżej miejsca spadkowego, bym powiedział, dlatego też, no powiem szczerze, zresztą ja rozmawiałem z panem prezesem Witkowskim i dla niego też jest to olbrzymi zawód.
Też się uśmiechał.
Też się uśmiechał, tak.
Też się uśmiechał.
Olbrzymi zawód, bo naprawdę ta drużyna stać na znacznie więcej. Ale jak powiedziałem, grając dobrze, czasami my przegrywamy mecze z jednej strony jak ktoś lekceważy przeciwnika, który gra słabiej, a tak jak było w tym ostatnim meczu, albo po prostu nie wykorzystując mnóstwa sytuacji, tak jakby chociaż mecze na wyjeździe, chociażby nawet z Odrą Opole z liderem, wtedy by mecz był spokojnie do wygrania.
Mhm. Jak to było ładnie powiedziane, niewykorzystane okazje zawsze lubią się mścić, stare porzekadło futbolowe.
No i tak się stało, tak się stało.
Ale rozumie pan decyzję pana trenera Lewandowskiego z siedemdziesiątej którejś minuty, jak rozmontował drużynę, ściągając najlepszych zawodników przy jeden zero, a potem pyk, pyk i po frytkach.
Tak, tak, znaczy zmiany powinny się prowadzić wtedy, kiedy drużyna gra słabo albo wynik jest niekorzystny, to wiadomo, trzeba coś robić z zespołem, żeby jakoś przemeblować, żeby jakoś mieć sytuację.
Albo nabić minut młodzieżowca.
Tak, albo nabić tego, ale a jeżeli, jeżeli prowadzimy, jeżeli gramy naprawdę dobrze, to dla mnie w ogóle zmiany wtedy są nieporozumieniem i niezrozumiałe. I do dzisiaj tego nie rozumiem. No i zmiany prowadziły do, do porażki, niestety.
Do klęski dla mnie, ale niech pan powie naszym ukochanym widzom, co powiedział panu wielki polski sędzia, pan Michał Listkiewicz, który gościł w Niecieczy po meczu.
Tak, pan, tak, pan Michał Listkiewicz rzeczywiście on przyjeżdża praktycznie na każdy mecz, z daleko, bo z Gdyni przyjeżdża, tak.
O tak? Na każdy?
On prawie na każdym jest meczu, przyjeżdża z Gdyni.
Bo pan, pana Dudka widziałem ostatnio.
Tak, był pan tutaj był dwa razy, natomiast pan Michał Listkiewicz nie na każdy, ale myślę, że na pięćdziesiąt procent meczu na pewno przyjeżdża. Przyjeżdża aż z Gdyni, dlatego że lubi pierwszy klimat, lubi po prostu tą drużynę, lubi to otoczenie i ma dobre połączenie do Tarnowa, sześć godzin jedzie, więc nie ma problemu.
I ma dobre połączenie.
I powiedział mi, ja wtedy odwożąc go do Tarnowa, powiedział, że po prostu jest w szoku do tej pory i nie wierzy, że to się stało. Bo po prostu
I to mówi tren, i to mówi sędzia, który sędziował finał Mistrzostw Świata. Na linii, bo na linii, ale, ale sędziował.
tak jest. Ale no i znakomity, jeden z, z najlepszych polskich sędziów, jak patrzymy w tej, te, tam wstecz.
W historii. No teraz mamy Marciniaka, ale to.
Teraz mam Marciniaka, ale wcześniej na pewno to, to była pierwsza liga europejska.
Tak jest. No i dobrze. I drugi cios, tym razem polityczny.
Król panuje, ale nie rządzi.
Bo, tak, bardzo bolesny. Powiem szczerze, bardzo bolesny, dlatego że no niestety te nasze wszystkie plany i tak dalej posypały się wszystko jak, po prostu jak domek z piasku.
No.
Po prostu no w tej chwili widzimy, że no, powołanie pana Mateusza Morawieckiego, wiemy, że szanse są, to widzimy jakie. Bądźmy też, też tak, tak, no może nawet Termaliki chyba większe nawet mi się wydaje, bo jeszcze, jeszcze przed nimi jest kilkanaście kolejek, natomiast tutaj już kolejek nie ma, no niestety wybory się skończyły.
Takie jak Termaliki na awans.
No ja myślę, że źle się stało, dlatego że naprawdę no, te programy, które zostały wprowadzone, no życzyłbym sobie, żeby były realizowane dalej, z tym, że nowy rząd, no to nowe spojrzenie, nowe obietnice, na które nowa miotła, no ale panie redaktorze, ten budżet, który był przygotowywany przez PiS, to był na miarę tych wszystkich programów, które były i innych, choćby zbrojenia, prawda, które były przygotowane już przez PiS.
Nowa miotła.
Natomiast chcąc teraz coś prowadzić nowe programy, no komuś trzeba zabrać. No komuś trzeba zabrać, żeby dać na te programy chociażby podwyżki dla nauczycieli trzydzieści procent.
Ale budżet i tak będzie, i tak jeszcze będzie realizowany w przyszłym roku przez nowy rząd, budżet starego rządu. Oczywiście mogą być przesunięcia, będzie nowelizacja, nowelizacja, nowelizacja i tak dalej.
Panie redaktorze, ja jestem starostą jedenaście lat, radnym już jestem jeszcze trzydzieści lat w przyszłym roku będzie.
O, gratulacje.
Budżet to inaczej to jest plan. To jest plan finansowy na dany rok, który w ciągu roku zmienia się kilkanaście, a nie kilkadziesiąt razy.
No.
Co sesję mamy, to jakieś zmiany są w tym planie, bo to jest plan ogólny zarys.
A no tak.
Natomiast w ciągu roku można pewne sprawy albo z, z, z nich zrezygnować, albo no, można nowe wprowadzić. A tutaj, także to jest tylko plan finansowy. Jeżeli on zostanie, no ale ja przypomnę, że on będzie uchwalony już przez nowy rząd.
Tak.
No więc tutaj już, już nawet jakieś autopoprawki czy poprawki do tego budżetu mogą być już na etapie tego tworzenia tego budżetu. Także no, obawiam się trochę tego.
A to, a widzi pan na przykład jak, bo y, ministrem obrony ma być pan nasz rodak, pan Władysław Kosiniak-Kamysz.
Tak.
Gratulujemy i pierwszym wicepremierem. No to tak, już raz Donald Tusk wsadził pana Kosiniaka na minę, bo podnieśli wiek emerytalny i poszło na Kosiniaka, a to był pomysł Tuska.
Tak. Tak.
I teraz jeżeli będzie zabieranie ze zbrojeń, to będzie, że pan Kosiniak rozbraja armię zamiast dozbrajać.
Oczywiście nikt o tym nie wiedział. No powiem tak, że rzeczywiście tak może być. Ja z, z tego bardzo cenię pana Kosiniaka. Zresztą wiele razy z nim rozmawiałem, uważam go za przyzwoitego, mądrego człowieka naprawdę.
Perspektywiczny polityk.
Perspektywiczny polityk i ja go bardzo cenię. Natomiast Donald Tusk rzeczywiście no, z tylnego siedzenia będzie dowodził tymi najgorszymi, nazwijmy to, decyzjami, które będą brali na karb inni ministrowie. I tak jak pan powiedział, jeżeli chodzi o budżet ministra obrony, sam budżet zbrojeniowy, to jest, z tego co wiemy, to jest około sto pięćdziesiąt czy nawet ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych. To jest wzrost w ciągu ośmiu, no to jest w ciągu tych ośmiu lat, które było za poprzednich rządów, to było pięćdziesiąt miliardów, teraz mamy sto pięćdziesiąt miliardów, a więc tu jest jakby pole do popisu, że na przykład, że na przykład, panie redaktorze, no same podwyżki dla nauczycieli, które no w tej chwili mamy, myśmy otrzymali już subwencje, to podwyżki zapisane są zgodnie z ustawą dwanaście i trzy dziesiąte procent dla nauczycieli od pierwszego stycznia.
No nie w kij dmuchał, no. no. Jest z czego zabierać. No. Mhm.
No wiemy, że Donald Tusk obiecał, że to będzie trzydzieści procent, a więc brakuje nam osiemnaście procent jeszcze w tym budżecie.
To brakuje kilkanaście miliardów co najmniej złotych w budżecie państwa, żeby te podwyżki stały się rzeczywistością dla nauczycieli, które się im należą.
Sugeruje pan, że sugeruje pan, że program sto konkretów na sto dni może być sto ściem na sto dni?
Może tak być. Znaczy, pewnie jakieś może zrealizują, ale na pewno już to było samo sobie utopijne, no nie można realizować codziennie i tam obietnice były, które oczywiście też generowały potężne koszty finansowe, więc nie da się tego zrobić codziennie, jakiejś dużej zmiany, czy du- dużej obietnicy spełnić, generującej potężne koszty. Ja myślę, że jak kilka się spełni z tych stu, to, to będzie góra, no już pierwsza nie została spełniona.
Która?
No dzień po wyborach miało być K P O odblokowane.
Aha.
No dzień po wyborach pan...
Nie, dzień po wyborach, czy dzień po...
Dzień po wyborach, nie? No było powiedziane, dzień po wyborach pojadę i odblokuję. Tak, tak było powiedziane, pan Donald Tusk tak powiedział.
A jakby przegrał?
E, no to by, to by nie pojechał.
To by nie pojechał.
No, ale proszę zwrócić uwagę, jeżeli jesteśmy przy K P O, proszę zwrócić uwagę, że to było typowo polityczne zagranie ze strony Unii Europejskiej, bo teraz nieważne już są ani te kamienie milowe, już się o nich nie mówi, nie mówi się już o praworządności.
Mhm.
W tej chwili będzie można wszystko. Panie doktorze, przecież czy pan czuje, że pan żyje w państwie bezprawia? Bo ja nie czuję tego. Na każdym...
Znaczy oddycham, oddycham normalnie.
Normalnie pan oddycha, ja też na każdym kroku widzę prawo, które jest przestrzegane i tak dalej. Obowiązują normy, obowiązują zasady i obowiązuje prawo w Polsce i nic się tu nie zmieniło tego. Więc jest tutaj praworządność to była tylko jedna...
Nie, rząd się, rząd się zmienia, bo y, suweren powiedział, y, może was lubimy, ale nie do końca was lubimy.
Tak. No i też tak bolesne dla mnie było to, panie doktorze, że mimo tych dużych, no wspaniałych przecież tak samo zmian, które były naprawdę, no wiele można by mówić, no każdy błędy popełnia, jeżeli ktoś robi coś, no tylko ten, co na kanapie siedzi, to podobno błędów nie popełnia. Natomiast jeżeli ktoś coś robi, to zawsze jakieś błędy popełnia. I proszę zwrócić uwagę, myśmy stracili, bo ja nie mówię już tu procentowym utracie, bo to jest, ale straciliśmy pół miliona elektoratu, bo w ostatnie wybory to było osiem milionów sto tysięcy, teraz mamy siedem milionów sześćset tysięcy.
Mhm.
No,
Poszli niezdecydowani, ale fajny był sondaż taki chyba trzy dni po wyborach, że z tych siedemdziesięciu spadło do pięćdziesięciu trzech. Tylko na tą mobilizację.
tak, zgadza się. Tak, zgadza się. Ja myślę, że taki, taki będzie wynik, jeżeli chodzi o nasze wybory samorządowe w kwietniu.
Taki niski, pięćdziesiąt plus, niewiele?
Tak myślę. Ja myślę pięćdziesiąt parę procent. Tak będzie. Ja myślę, że między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt.
Mhm.
Może być bliżej sześćdziesięciu, ale ten, ten wynik jest nie, nie do powtórzenia.
Koalicja jeszcze się przed nocą poślubną, bo nie mamy zaprzyjaźnionego rządu, bo zakładamy, że jednak pan Tusk stworzy rząd.
Mhm.
Już się trochę zaczynam zgrzytać. Odszedł pan Zandberg.
Tak.
Poszło o aborcję oczywiście. Miało tego nie być, to miało nie być wrzutki, chociaż pan Donald Tusk mówił, że nie znajdzie się na listach ten, kto nie poprze projektu yy, ustawy, że do dwunastego, libera- dwunastego tygodnia liberalizacji.
Tak, to jest zabójstwo dziecka bez tego, bez, bez orzekania o przyczynie.
Na razie tak. Bez znieczulenia, tak, tak.
Tak, bez orzekania o przyczynie.
Eee, no i jak mówię, przed nocą poślubną już się małżonkowie pokłócili.
Tak.
Jak to wiesz, czy... Już nie, ja już nie mówię politycznie, tylko pamiętam taki rząd Hanny Suchockiej. Tam było ze czterdzieści partii w tym rządzie.
Tak.
Z tego trzydziestu ośmiu wicepremierów mieli, nie?
Tak, była taka Polska Partia Przyjaciół Piwa. Nie wiem, czy pan pamięta.
Była, to tam był pan Ibisz, był pan Rewiński, no, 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 no.
Tak, no, Rewiński, no to był szefem, prawda, no. No ale to był taki wtedy, taki bym powiedział, taki był folklor troszkę, folklor taki polityczny.
Folklor. No to teraz była taka folklorem, się okazała Konfederacja.
No zgadza się, zgadza się, to jest...
Liczyli, widziałem mina pana Bosaka, mało się nie popłakał.
Mhm.
No ale panie redaktorze, jeżeli się... Panie redaktorze, czy głosował...
No i teraz właśnie, co jednoczy ten nowy rząd?
No.
Jakiś wspólny program, czy niechęć wobec PiSu?
Nie, antypis łączy.
Antypis.
Antypis łączy i to widzimy wyraźnie, bo wszyscy tylko nie PiS, nawet za cenę i takich wielkich ustępstw i tak dalej, bo widzimy, że w tej chwili, jeżeli pan tutaj wspomniał o aborcji, to ona absolutnie nie jest w tej chwili do przyjęcia, bo nie znajdą dwieście trzydzieści jeden.
Ale sam Kosiniak mówi, sam Kosiniak mówi, że jeżeli już to referendum.
Tak, tak, oczywiście.
I tak Trzecia Droga mówiła.
Czyli, czyli w tej chwili widzi pan, już są projekty, z tego co Lewica przedstawiała nam, to już, już projekt aborcji już jakby wejdzie na, na obrady Sejmu w najbliższym czasie, no ale on nie ma żadnych szans powodzenia, więc ja, ja myślę, że zabójstwo dzieci do dwunastego roku, do dwunastego tygodnia nie wchodzi w grę tu w ogóle.
No marszałek Hołownia podobno, yy, ponieważ yy, powiedzmy, czasem palę papierosy, a tam jest taka na pudełku, czy wiesz, mhm. że paląc zabija swoje nienarodzone dziecko, czyli dziecko jest od chwili poczęcia.
Tak, oczywiście. No, a, a panie redaktorze, no, yy, ale no, to co się urodzi nam?
To jest argument.
Urodzi się nam dziecko, no to w łonie matki co jest? Nie dziecko? To jakieś inne jest? Nie wiem, bo to tak.
Schodzimy na dyskusję, a dobra, ale jeszcze są bardzo ważne, światopoglądowe, tak, tak.
Ale to są bardzo ważne dyskusje, to są, to są dyskusje, które świadczą, tak, ale które rzutują również na, na całe społeczeństwo, no bo widzi, widzimy, że wcale w tych społeczeństwach, gdzie aborcję mamy taką, byśmy powiedział, powszechną, wcale nie ma mniej zajść w ciążę niepowołanych i tak dalej i wszystkich innych rzeczy. Tam naprawdę jest bardzo dużo, czy, czy jak jest aborcja dostępna, aborcja dostępna, czy chociażby inne formy zapobiegania, nazwijmy to, te, tego rodzaju rzeczom, to, to tam mamy przykładem Wielką Brytanię. Tam wcale aborcji nie ma mniej, chociaż są prowadzone edukacje seksualne. Moim zdaniem znowu coś wielkiego tutaj, prawda, się dzieje w Polsce niedobrego, jeżeli chodzi o tą stronę właśnie tych różnych płci i tak dalej. No widzimy, że bardzo źle się dzieje.
Mhm.
Widziałem kiedyś w T V N właśnie, no jakiegoś takiego, prawda, pana czy panią, nie wiem co to było, czy jakieś stworzenie, które dla mnie w ogóle jest nie do przyjęcia. No w ten sposób deprawacja, demoralizacja i tak dalej.
Tak, no ale to dobrze, panie starosto, to powiem panu jako katolikowi praktykującemu, jest coś takiego jak niemiecka droga synodalna. I tam któryś biskup zaproponował, żeby nie wpisywać płci, przy chrzcie, że płeć można zmienić. To przecież to jest horrendum.
No oczywiście, no to jest, jak można płci nie pisać? Od zarania, jak świat istniał, zawsze były kobieta i mężczyzna.
Dwie.
Tak, dwie płcie.
No tak.
I panie redaktorze, czy pan zna inną, nazwijmy to konfigurację, połączenie, żeby, żeby bo powstać życie?
Nie.
Nie znamy, tylko kobieta i mężczyzna daje życie.
Dobrze.
Inne żadne konfiguracje nie dają.
Dobra. Yy, teraz tak, mamy już pierwsze zwarcie. Widać, że nie będzie tak zwanej zgody narodowej. Mówię, jeszcze wracamy na wiejską. Yy, o której mówiono, pogódźmy się, prezydent tam w orędziu wybuczany, potem znowu wyzwiska i tak dalej.
Tak, tak. No, to, no i o czym to świadczyło?
Jarosławowi Kaczyńskiemu puścili, puściły nerwy, no bo mówić o swoim rywalu lump, no to średnio sympatyczne poczucia kulturalnego człowieka.
Mhm. No nie, nie.
Potem utrącili wszystkich gości z PiSu do, do K R S-u. Pani Witek nie została wicemarszałkiem.
No i
Ale będzie. Ile pan daje tej, tej, temu sej, tej kadencji, znaczy ile lat kadencji koalicji i w ogóle Sejmowi, że to się nie rozwali w perzynę?
tej, tej koalicji, tej koalicji. No myślę, że zobaczymy w każdym razie, no trudno to przewidywać, bo to jest tak przewidywanie czasami meczu Termaliki, też, też, też trudno jest przewidywać, ma być zwycięstwo, a okazuje się, że jest porażka.
No,
Tak samo i tu trudno jest przewidywać, tylko z tym proszę uwagę, zwrócić uwagę, że oni szli z takim tym, że będzie nowa jakość w rządzeniu.
No gdzie mamy tę nową jakość, jeżeli, panie redaktorze, cztery lata temu, gdy partie opozycyjne zgłaszały kandydatów do, na wicemarszałków, PiS to przyjął, bo uważał, że to jest suwerenna decyzja tych partii, które, które po prostu mm, zgłaszają, prawda?
No wymienić gości PiSu. PiS natworzył spółek,
No bo każdy miał prawo każdego. A teraz myśmy zgłosili panią Witek, a tu nagle się ją nie przyjmuje.
ale każdy powiedział, wszystkie partie to prawem domina.
Zgłosiliśmy pana Pęka, senatora, nie przyjmuje się tego, więc to jest, no, no, no.
Prawem domina. Eee, a nie, no, to tylko pani Witek jest w klubie PiSu, PiSu, która by się nadawała na wicemarszałka?
No na pewno, na pewno, na pewno nie, na pewno jest na, na stu dziewięćdziesięciu czterech posłów, na pewno by się znalazłoby się.
No i taki, na takie udry się będzie szło teraz.
No teraz będzie takie przekamarzanie.
A to jest dopiero było pierwsze posiedzenie.
Tak, jeszcze nie mamy rządu nowego, także jeszcze dopiero posiedzenie Sejmu.
No, ani jeszcze stary tam na, na, na oparach jedzie.
Tak, tak, jeszcze, no jeszcze ostatnie decyzje się podejmuje, jeszcze wiadomo, że kończy się.
No, niszczarki pracują pełną parą, podobno.
No ale to, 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 <laughs> panie, panie redaktorze, no to, to jest, wie pani, no to, to, to są pewne fakty, które, fakty, to są pewne medialne, które się, które się dla, dla potrzeb publiki się mówi, natomiast ile jest tym prawdy, to trudno nam powiedzieć, nie jesteśmy tam, a wie, wie pan, wie pan, że ile kłamstwa jest wśród polityków, to, to wiemy dobrze o tym, prawda?
Dobra, nie, nie wiem, słyszałem tak. Fakty medialne.
Ile rzeczy, które są gdzieś takich, tak, nie wiem.
Tak. A wie pan, kiedy polityk kłamie? Kiedy otwiera usta. Tak się. Pan jest samorządowcem.
Dlatego jestem samorządowcem i mówię, mówię tu panu prawdę.
No i Bogu dzięki.
Że...
I teraz właśnie jedziemy z Warszawy do powiatu tarnowskiego.
No.
Jak te wszystkie układanki warszawskie, właśnie te zmiany mogą wpłynąć na samorządy?
No, obawiamy się jednego, że obawiamy się, że oby to, ja życzę, tak, tak, ale ja mówię, obawiamy się jednego, że te dobre programy, które były, zwłaszcza inwestycyjne, bo o tym mówimy, że po prostu mogą niestety być zlikwidowane.
PiS centralizował, mówi się kraj, tak.
Dobre pod jakim względem? Raz finansowym, no bo to były duże pieniądze. Ja jeszcze przecież w tej chwili mamy Polski Ład na przyszły rok piętnaście milionów na drogi.
Mhm.
To są potężne pieniądze.
Mhm. No to już panu nie zabiorą.
I do tego dokładamy tylko pięć procent.
Mhm.
Ale tych potrzeb jest bardzo dużo jeszcze innych, prawda? Bo mamy jeszcze do zrobienia dużo rzeczy w powiecie, gminy mają dużo do zrobienia na pewno jeszcze, żeby te takie dobre programy do, dobrze dofinansowane z budżetu państwa właśnie, czy z, później z Unii Europejskiej, żeby nam nie zniknęły czasami, dlatego że jeżeli znikną, to naprawdę na, no, będzie pewna stagnacja w rozwoju, bo pamiętam, że jeżeli ja tylko powiem dwie liczby, a właściwie jedną, że w tym roku i w przyszłym my angażujemy na różnego rodzaju inwestycje około siedemdziesięciu milionów złotych. To są potężne pieniądze. O takich pieniądzach się nam nigdy nie śniło.
I zły Donald może wam zabrać, jak kiedyś zły Mateusz zabrał część P I T u czy tam C I T u?
Nie, znaczy, znaczy te, tego, co, co teraz jest, to nam nie zabiorą, bo to są już podpisane albo umowy, albo mamy promesy, więc tutaj byłoby już e, niezgodne z konstytucją, o tym się wiele mówi, czy niezgodne z prawem, zabieranie.
No tak. Zachował pan? Zachował pan sobie te tekturki takie, te jak to, no tak?
E, tak, u, u mojego rzecznika wszystko jest tam w tego, są tam zdeponowane i tam sobie leżą.
Taki muzeum tekturek.
Tak, ale to z, z jednej strony pokazywało, jaka, jaka to jest skala tego, tego, tego ilości tych pieniędzy, które wpływały do budżetów nie tylko powiatu, ale i gmin.
Mhm.
Przecież to były naprawdę dziesiątki, nawet setki milionów złotych. I myśmy to byli beneficjentami tego. I Yy, Liczę, że to nie zostanie zlikwidowane, naprawdę, bo to było coś wspaniałego.
Mhm.
Panie redaktorze, dawniej za poprzednich rządów, to ja pamiętam, że jakbyśmy dostawali pięćdziesiąt procent dofinansowania, tośmy dziękowali, skakali z radości.
Skakali z radości.
A teraz mamy na poziomie siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, a drogi nawet w tej chwili z Polskiego Ładu to jest dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania, więc proszę zwrócić uwagę, jak mało my środków własnych musimy tu absorbować, które możemy wykorzystać na inne cele, których przecież mamy i zadania, których mamy bardzo dużo.
Mhm. Gdy rządził PiS, to na przykład pan prezydent Roman Ciepiela, starosta gminy miejskiej miasta Tarnowa, ubolewał nad tym, że ponieważ on jest z Koalicji Obywatelskiej, on jest bezpartyjny, ale ponieważ tutaj Koalicja Obywatelska i tak dalej, to dostaje mniej pieniędzy od rządu.
Tak.
Myśli pan, że będzie teraz odgrywka, że tam, gdzie rządzi PiS, to na przykład będzie takie, taki rasizm w, w dzieleniu pieniędzy?
Życzyłbym sobie, żeby nie, ale panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, wtedy pan pamięta, żeśmy rozmawiali nawet o tych zabytkach wtedy, co było.
No, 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 no. On nie, co pan nie dostał?
No ja, ja wtedy też, też nie dostałem, bo przeszarżowałem i pan prezydent też przeszarżował.
No, no.
No trzeba mierzyć, jeżeli mamy jakieś możliwości finansowe pozyskania środków, też trzeba mierzyć to, na ile mogę sobie pozwolić. To nie można składać sobie, jeżeli wiemy, że będziemy, dostaniemy dwa miliony, to nie mogę złożyć na dziesięć milionów y, swoich wniosków, bo na pewno nie dostanie.
Chytry pięć razy traci.
Oczywiście, da, panie redaktorze, no proszę zwrócić uwagę, przecież pan burmistrz Mączka też jest związany z Platformą Obywatelską.
No nie jest związany z PiS-em, no.
W ostatnim, w ostatnim czasie dostał sześć milionów złotych na halę sportową, którą buduje.
Wcześniej miał korty chyba, nie? No.
No tutaj tak, wcześniej korty, też dostał przecież z budżetu państwa, z Ministerstwa Sportu. A w Tarnowie przecież ostatnio tutaj mieliśmy taką sytuację, też sześć milionów było na, bodajże na stadion, chyba na, dostały młodzież, dostała dzieci do szkółki, dostały tak samo sześć milionów na Unię Tarnów, sześć milionów złotych, więc no, no, tu, tu jest ten niedobry PiS, który był, który nikomu nie dawał z, z, z Platformy czy tego.
Tak, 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 tak. Na Unię. No, no.
Nie, naprawdę dostawali, bo nasi samorządowcy, panie redaktorze, nawet jakby pan widział, te, mówi pan o tych tabliczkach, jakby pan tam widział i sobie wziął zdjęcia z tych wręczania tabliczek, tam byli wszyscy, wójtowie, burmistrzowie z powiatu tarnowskiego, którzy są związani z różnymi opcjami.
No.
Naprawdę to były duże pieniądze. No ostatnio cośmy dostawali po te osiem milionów złotych z Polskiego Ładu całej gminy.
Mm, mm.
Myśmy piętnaście dostali jako powiat. No to proszę zwrócić uwagę, no właśnie gmina Radłów między innymi też osiem milionów. Trzy inne gminy, które trudno utożsamiać ich rządzących z, z PiS-em, też dostawali po osiem milionów złotych. Więc tutaj ja liczę na to, że po pierwsze żadnej odgrywki, bo nie wiem, na czym ta odgrywka ma być, a po drugie nie uważam, że jeżeli mój dobry wniosek będzie złożony, żeby mi ktoś miał na niego nie dać pieniędzy.
Jakieś była... Kiedyś była taka partia, nie jest, S L D się nazywała i w Sejmie myśmy na to mówili, swoim ludziom dobrze.
No.
No.
No było takie coś, było, pamiętam takie coś, no, no oby tego nigdy nie było, bo po, po pierwsze, panie redaktorze, trzeba powiedzieć, że to nie są budżety, to nie są pieniądze nikogo prywatne, to są pieniądze nas wszystkich podatników, całego społeczeństwa.
Było coś. No nie, no rząd nie ma swoich pieniędzy. No musi, musi kogoś złupić, żeby komuś dać, no.
Rząd nie ma swoich pieniędzy, no tak, ale, ale to, panie redaktorze, tak jest we wszystkich demokratycznych krajach, tam gdzie jest, panuje demokracja, gdzie są rządy, no wszyscy, wszyscy, no, no, gdzie pan ma zagrożoną demokrację?
Ale u nas, u nas, u nas jest zagrożona demokracja, więc to się nie liczy. No przecież Donald Tusk mówił.
No gdzie zaobserwował pan, panie redaktorze, bo ja nie obserwowałem.
Nie, mówię, to co, to co przeczytałem w, w telewizorach.
Wybory, tak, mówiło się, że będzie wyprowadzone wojsko na ulicę, gdzieś, prawda, się mówiło, że będą sfałszowane i tak dalej.
Nie, że wybory będą sfałszowane, no to...
No to widzi pan, jak są sfałszowane, no to, no takie, to taki był populizm, prawda, który był.
Dobra, ale teraz tak.
Zakłada pan sytuację, że no będzie jakaś taka wywrotka w samorządzie, choćby u nas w Małopolsce, bo gdzieś tam słyszałem, że nie do końca może być sejmik pisowski już w powiecie, no niby tak, ale już jest plan B, że możemy się dogadywać z P S L-em na przykład. I na, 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 na giełdę wróciło nazwisko pana Karcińskiego.
No to ono zawsze było wśród nas. My z panem Karcińskim bardzo dobre mamy relacje. Zresztą, panie doktorze, ja nie robię tego błędu, co rządzący nasi u góry. Ja, jeżeli tego, to my mamy koalicjanta. Jeżeli by, byśmy nie uzyskali samodzielnej większości, to mamy potencjalnego koalicjanta, bo proszę zwrócić uwagę, że przez, tak, no myślę, że tak, bo to jest naturalne, nasz, myśmy byli w koalicji w poprzedniej kadencji, bardzo dobrze nam współrządziło, nie było żadnych między nami jakichś takich spięć, które są już na szczeblu rządowym, nawet w koalicji, u nas tego nie było.
Mhm. Koniczynki? Mhm. No.
Więc ja myślę, że to jest taki naturalny nasz koalicjant, jeżeli nie będziemy mieć większości, dlatego że z panem Karcińskim pracujemy już, już wiele lat i proszę zwrócić uwagę, że ta koalicja się sprawdziła i myślę, że tutaj, jeżeli trzeba będzie, to na pewno pan Karciński będzie z nami rozmawiał. My nie zamykamy sobie drogi.
A, czyli już rozmawialiście?
Proszę zwrócić uwagę.
Herbatka już była pierwsza?
Yy, jeszcze nie, jeszcze, ale to, ale są często.
A ka kawa z ekspresu za osiem tysięcy?
Panie redaktorze, to była w całej kadencji.
Aha.
Pan Karciński bardzo często moim gościem był, także i tego także nie ma problemu. I proszę zwrócić uwagę, że przez ostatnie bodajże pięć lat, jak pan może zauważył, absolutorium dla zarządu, czyli między innymi dla mnie, i dlatego to było, i, i, i to zaufanie było jednogłośne, ale to nie, to nie świadczy o tym, świadczy o tym, że ja i umiałem się dogadywać z każdym, kto jest w Radzie.
E, to mieliście tak sto jeden procent i tu i zaufanie. zaufanie.
Jeżeli trzeba było, ktoś był z Platformy Obywatelskiej, startować do komitetu, jeżeli on chciał, żeby starosta mu pomógł w czymś i tak dalej, ja po to jestem, żeby pomagać ludziom. I jeżeli tego, to dlatego powiem szczerze, że tutaj nie, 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 nie tego, nie klasyfikowałem ludzi na bez względu na jako, jakie są, czy z opozycji, czy tego.
Nie, to ja osta- na y, wyznanie, rasę i kolor skóry.
Z każdemu mieliśmy naprawdę bardzo dobre relacje.
Dobrze.
I też nie dawaliśmy argumentów y, partiom, nazwijmy to opozycyjnym, y, tego, żeby głosowali przeciw. Po prostu, no, no
Partie, partie opozycyjne w starostwie. Fajnie to brzmi. To, no jakby z panem, z panem Chudyłą kiedyś cudzysłów, e, że dziennikarze by do was w ogóle nie przychodzili na sesję, bo są nudne, tylko macie dobrą kawę.
tak się, dlatego powiedziałem w cudzysłowie. W cudzysłowie.
Bo to jest przewidywalne, że będzie ten.
No właśnie, tak, tak. No to raczej przewidywalne. No, jeżeli się dobrze współpracuje, jeżeli, no panie doktorze, możemy, no tak jak nieraz w mieście bije się pianę osiem godzin dziennie i nic z tego nie wynika. Proszę zwrócić uwagę, no, proszę zwrócić uwagę, nasze sesje przebiegają w sposób zdyscyplinowany, nawet jeżeli są jakieś kontrowersje, się to wyjaśnia, natomiast nie ma jakichś takich pyskówek, nie ma przekamarzania, nikt nie tam medialnie nie chce zaistnieć w mediach, żeby tylko powiedzieć, bo coś chce powiedzieć, tylko naprawdę są merytoryczne sesje i ja dziękuję radnym moim powiatowym na to, że tak rzeczywiście podchodzą.
Niech pan mi serce krwawi jako tarnowianinowi.
No i zresztą dlatego też mamy tak wiele inwestycji i tak powiat się rozwija. Oczywiście w połączeniu z gminami. Ja zawsze mówiłem, że ja samodzielnie się nie rozwijam, bo gminy i powiat to, to jest taki jeden konglomerat, który wpływa na rozwój całego tego naszego naszego powiatu.
Wy jesteście sercem, a to są poszczególne takie żyła, aorty płyną, aorty pieniędzy.
Takie żyły, aorty bym powiedział. Tak, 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 aorty pieniędzy, także, także no.
No właśnie. I to wrócę jeszcze, myśli pan, że mogą być takie przewrotki tutaj w Małopolsce, że PiS może gdzieś stracić, no najważniejszy jest sejmik, nie?
No sejmik, tak rzeczywiście, bo tam będą pieniądze, już wiemy, że już pierwsze, w tej chwili składamy już pierwsze wnioski, jeżeli chodzi o, do, o nową perspektywę unijną na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem i powiem szczerze, że rzeczywiście, że tutaj no będzie miało znaczenie, kto będzie w sejmiku.
No i to niezłe. No. Mhm.
Miejmy nadzieję, że to będziemy rządzić. W tej chwili mamy dwudziestu czterech radnych na trzydziestu dziewięciu. Nawet gdybyśmy stracili tych czterech, no to dwa, no dwadzieścia trzeba mieć, dwudziestu trzeba mieć radnych i tego, no na przykład w naszym okręgu tutaj wyborczym, który obejmuje pięć powiatów, mieliśmy siedmiu radnych jest, pięciu jest z PiSu, więc tutaj
Tak. Mhm. Mhm. No, szósty jest pan Sory z P S L, to jest siódmy?
siódmy jeszcze, no już właśnie nie pamiętam, nie przypominam sobie, ale w każdym razie mamy, mamy pięciu, mamy pięciu radnych, dlatego uważam, że tutaj no, dużym zadaniem będzie i wyzwaniem będzie utrzymanie tych pięciu mandatów, ale nie jest to niemożliwe, bo, bo rzeczywiście troszkę wybory samorządowe troszkę się innymi prawami rządzą jak tego.
Też mi wyleciał. No w Sejmie? Tak, bo się rządzi, na głosuje się na sąsiada, a nie na listę.
Tak, zna się, tutaj więcej się ludzi już zna, prawda, jak do Sejmu, bo do Sejmu czasami dla wielu ludzi to każdy kandydat jest anonimowy, no może któregoś widział gdzieś tam w telewizji czy gdzie, a tak to go nie zna go w ogóle osobiście.
No. No. Nie wiem, na przykład pan Kosiniak, on nie bywał zbyt często, no bo siedział w Warszawie, no bo jest szefem dużej partii.
Tak, oczywiście.
No proszę, jaki wynik trzasnął.
No wynik ponad pięćdziesiąt tysięcy, no znakomity wynik, tak, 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 oczywiście, no.
No, szacun. No, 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 no. Pan już zaczyna kampanię? Nie, pan zaczął kampanię, wiem, dzień po wygranych wyborach.
Ja panu zawsze mówiłem, kampania zaczyna się dzień po wyborach, na spotkania z ludźmi, na dobrym rządzeniu, na tym również pokazywaniu, co się robi w, w całej powiecie, nie tylko w jednej, w jednej gminie. I myślę, że później jak się idzie do wyborów, panie redaktorze, to tylko się przypomina ulotką, że się startuje i jakimś tam billboardem. Natomiast jeszcze zawsze, tak, tak, mieszkańcom Żabna, no do swojego okręgu wyborczego.
O nie, pan jeszcze pocztówki wysyła świąteczne. No.
I ja to polecam większości radnym, żeby takie coś robili, bo to jest, to jest z jednej strony bardzo miłe dla tych ludzi, bo ja później spotykałem się naprawdę z wielkimi słowami takiego, bym powiedział, podziękowania.
Dzięki starosto za, dzięki za kartkę.
Tak jest, bo to jest taka forma też podziękowania tym ludziom, bo przecież, panie redaktorze, ja radnym jestem dzięki ty, tym mieszkańcom, w tym, w tym wypadku mieszkańcom gminy Żabno, których serdecznie tutaj pozdrawiam, bo oni na mnie głosowali, oni oddali naprawdę bardzo dużo głosów, w ostatnim wyborach miałem trzydzieści cztery procent głosów, rozbiłem, tak, no dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy miałem dokładnie.
No. No tak. Rozbił pan bank. Jak Anna Pieczarka do Sejmu. No.
Tak, miałem bardzo dobry wynik. Myślę, że, że jest to wynik do powtórzenia tego, dlatego że mam bardzo dobre relacje z wieloma tam i kołami gospodyń wiejskiej, ale i z mieszkańcami, ze strażami pożarnymi, bo tak trzeba, bo trzeba pracować. Jest się dla ludzi, panie redaktorze, dla ludzi, nie odwrotnie.
Naprawdę?
Tak jest, a nie ludzie dla mnie, tylko ja dla ludzi jestem.
O.
Ale zresztą proszę sobie zapytać, czy nie tak jest.
Ciekawa myśl.
Panie, panie redaktorze, jeżeli pan do mnie przyjdzie, pan dobrze o tym wie, że jeżeli jestem, to pana przyjmę w każdej chwili.
Tak, tak, tak.
Jeżeli mnie nie ma, to się umawiamy troszkę tego, ale nie jest on odległy na pewno i dlatego.
Tak.
Bo nie, <laughs> ho, ho, panie redaktorze, to no, chociaż niektórzy samorządowcy podobno tak przyjmują, że, że trudno się do nich dostać jest.
Nie jak do lekarza specjalisty. Kadencji bym... Do... Przed wyborami dopiero?
Tam przed wyborami dopiero wtedy otwierają się im usta i gabinety.
Mhm.
Ja, ja mam otwarte całe pięć lat, już mam otwarty gabinet i każdy może przyjść do starosty, jeżeli ma sprawę.
Jak to mawiał świętej, pa... świętej pamięci Stanisław Kogut, on miał zawsze takie hasło.
Ukos. Inni mówią, a ja robię.
No właśnie, tak jest, no tak jest.
Tak było.
No dlatego ja, ja też tak robię od razu od początku. Jestem, przecież pan zresztą wie, jestem dużo wśród ludzi, jeżeli chodzi o różne uroczystości gminne, powiatowe, także staram się, żeby być wśród ludzi, żeby...
Z posłami się już pan spotkał?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jak wrócą z Warszawy?
Ja wrócę z Warszawy, no dam, dam chwilę takiego, dajemy chwilę, tak, już dajemy chwilę odpoczynku, żeby każdy odpoczął po tym, żeby te emocje już tak całkowicie opadły już po wszystkim.
Zaproszenie na kawkę już pan wysłał. No bo nie, bo to lobby warszawskie nam się przyda, nie?
No przyda się, na pewno, na pewno, no to ja myślę, że dalej. Panie doktorze, jak pan pamięta, za poprzednich rządów, kiedy w województwie rządziła koalicja Platformy z P S L-em, ja wiele rzeczy wtedy też udało się załatwić, znaczy nie udało, no, no wnegocjowałem, załatwiliśmy specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, siedem i pół miliona dofinansowania wtedy z, z, z budżetu właśnie marszałka, mimo że rządzili inni, ale jeżeli się przedstawi sytuację, panie redaktorze, w sposób taki, że nie podlega ona dyskusji, ani żadnych, prawda, nie ma przeciw.
Napisałem dobry projekt. Mhm.
Jeżeli mhm. ja coś buduję dla dzieci z niepełnosprawnościami, no to trudno temu, żeby ktoś był temu przeciwny.
Co te dzieci winne, że no właśnie, że nie dostał.
Co to dzieci winne, że rządzi ten czy inny. Ich to nie interesuje w najmniejszym, najmniejszym stopniu, a ja muszę tak się starać, żeby te pieniądze zdobyć.
Tak, tak, tak. A pierwsza interpelacja teraz do posłów, słuchajcie, w Warszawie potrzebuję stąd i stąd jakiegoś pieniądza.
Znaczy się, myślę, że
No dwie, dobra, dwie.
będą takie sprawy. Na razie czekam na to, jak się sytuacja rozwinie, kto gdzie będzie rządził, bo to też zależy. No, w Ministerstwie Sportu mam taki, mamy taki duży wniosek również, który pewnie nie zostanie już teraz rozpatrzony, bo już za mało czasu odnośnie rozbudowy boiska na przykład w Żabnie przy, mhm. przy klubie sportowym, ale jednocześnie to miałoby służyć nam i naszej szkole powiatowej również. Tam jest na dwa i pół miliona złożony wniosek, więc będziemy to lobować. Ja myślę, że znając panią, chociażby panią poseł Pieczarkę, proszę zwrócić uwagę, ona jest taka dziewczyna bardzo, bym powiedział, koncyliacyjna. Zresztą ona mówi, że ona nie lubi takich tego typu zachowań, jak i, prawda, obrażania innych i tak dalej. Więc ja myślę, że być można się dogadać nawet z ministrem z innej, z innej opcji, jeżeli się ma.
A może jeszcze minister Osuch ostatnim zamaszystym swym podpisem da pieniążki.
Co daj, co daj Boże, ale raczej wątpię, wątpię, raczej wątpię.
Czarno pan to widzi. No to dobrze, no to skończmy optymistycznie jakoś, a że wszystko mhm.
Czekam raczej na, czekamy na nowe rozdanie.
będzie dobrze.
Panie doktorze, ja zawsze mówię, że nasze wszystkie postępowania, nasze całe, całe w ogóle prace, którą wykonujemy, nasze postępowanie, życie determinuje zdrowie. Jeżeli ono jest, panie redaktorze, to naprawdę, szanowni państwo, nie przejmujmy się rzeczami mało istotnymi, mało ważnymi.
Ano!
Jeżeli państwo y, chcecie zobaczyć, jakie są ludzie mają problemy, tośmy już dzisiaj to mówili, do szpitala w Prokocimiu jechać zobaczyć, nawet chociażby do naszego specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, nawet chociażby jechać do jadowni mokrych, do...
Tak. Jezus, miało być optymistycznie.
To, to ja mówię optymistycznie. Tam są właśnie przypadki, gdzie można się tego optymizmu naprawdę również w jakiś sposób nauczyć.
Dziękować Bogu, że mam zdrowie.
Tak jest, mam zdrowie, mam zdrowe dzieci, tak dalej. I uczmy się tego, nie narzekajmy na wszystko, co się wokół nas dzieje. Czasami narzekamy na rzeczy, na rzeczy naprawdę bardzo błahe, bardzo, które nie mają wpływu na nic właściwie, a my się tym przejmujemy. Nie przejmujmy się. Jesteśmy zdrowi, dziękujemy Panu Bogu. Zresztą ostatnio przypadek śmierci no, pana Kiwiora, no, prawda, no, no, bolesne bardzo wydarzenie w naszym powiecie, bo to z Redłowa przecież pochodzący.
Świeć Panie Jego duszy, tak, tak, tak.
Także. Ale optymizm, z optymizmem i z nadzieją na to, że, że będzie wszystko dobrze.
Z optymizmem.
Mówił pan starosta Roman Łucarz w programie Bilans Powiatu. Bardzo dziękuję, panie starosto. Do, do, do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
Łukasz Więciora, kłaniam się państwu. Do widzenia.
Dziękujemy ślicznie.